Buongiorno la Polonia. Dzisiaj robimy gołąbki. Robimy gołąbki z ziemniakami.
Cześć Polska, składniki to kapusta,
Obgotowaliśmy już liście.
ziemniaki gotowane, jajka, gałka muskatowa, masło, pietruszka, ser parmezan, pieprz, sól i brodo.
Wywar z warzyw. Od czego obgotowaliśmy już liście, tak jak mówiłem, od czego zaczynamy?
Schiacciamo le patate.
Wy, jeżeli macie taki tłuczek, ten polski, możecie normalnie tłuczkiem ich rozgnieść.
Troppo grosso.
Okej. Teraz Anna.
Teraz kondiamo ziemniaki. Solimy i wybijamy jajka. Teraz dodajemy parmezan, pietruszka i gałka muskatowa.
Owa!
Teraz mieszamy.
Już tu Anna kończy wyrabiać wszystko, całą naszą masę ziemniaczaną. My dzisiaj zrobimy takie oryginalne z nadzieniem ziemniaczanym, a nie z ryżem takie pospolite polskie gołąbki. Ok, zaczynamy zawijać gołąbki.
Tak.
Foremka.
Ecco qua.
Ja tutaj jem to twarde takie ten. I Anna będzie zawijać następnego gołąbka. Zamykamy mu boki i zawijamy do góry.
Mariusz, próbuj zrobić.
Ok, i to już ostatni. Co, Anna, teraz trzeba zrobić?
Teraz dodajemy parmezan, masło i sól. Teraz dodajemy wywar z warzyw.
Parmezan następnie.
Tak.
Teraz parmezan. Ok, teraz co? Anna, do piekarnika.
Tak.
Piekarnik rozgrzany do 180 stopni na 25 minut.
Tak.
Widzimy się za chwilę. Oto jesteśmy i nasze gołąbki. Możemy wykładać na talerz.
Tak.
Możemy próbować. Pycha, całkiem inna alternatywa do zrobienia gołąbków. Naprawdę pycha.
Buono.
Czyli co? Cześć Polska i do następnego.
Cześć Polska, alla prossima!